Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Z piekła do raju. Nazywam się Monika Rakowicz i pomagam kobietom zrozumieć, że są w toksycznej relacji, wyjść z niej i rozpocząć życie na nowo. Dzisiaj jest dziewięćdziesiąty dziewiąty odcinek i ma tytuł Ty w toksycznym związku i Ty wolna. Różnice. Kiedy rozmawiam z kobietami, które są w toksycznym związku, nie wiecie jeszcze, w którą stronę chcecie iść. Czy rzeczywiście chcecie dalej y, tkwić w tym związku, bo z tym się wiąże dużo zalet, tak? Dużo y, jest plusów tego, żeby zostać w tym toksycznym związku. Tak to widzisz. No i oczywiście wiesz, że jest dużo plusów, żeby odejść z toksycznego związku. I to jest takie trochę miotanie się i raz, y, raz czujesz, że może odejść, raz, żeby zostać. Nie wiesz, która szala jakby położyć na wagę z jednej strony to, że chcesz odejść, a z drugiej strony to, że chcesz zostać w toksycznym związku, to trochę tak widzisz, że ta waga jest na równi i żad-, z żadnej strony nie przeważa mocniej i dlatego zostajesz w toksycznej relacji. To znaczy, że podejmujesz decyzję każdego dnia o tym, że powiedzmy zostajesz w toksycznej relacji. Pamiętaj, że to codziennie podejmujesz decyzję. Jeżeli jesteś w sytuacji, która jest dla ciebie trudna, bolesna, zła i decydujesz się zostać w tej, w tej sytuacji, to pamiętaj, że każdego dnia właśnie podejmujesz decyzję o tym, że, że zostajesz w tej trudnej sytuacji. Bo też rozmawiam z kobietami i właśnie one mówią o tym, że chcą podjąć decyzję o odejściu, tak? Albo myślą o tym, żeby podjąć decyzję o odejściu. I chciałabym zwrócić na to uwagę, że za każdym razem, jeżeli zostajesz w tej toksycznej relacji, to podejmujesz świadomą decyzję, że ty zostajesz w toksycznej relacji, bo patrząc na wagę, jest dla ciebie mniej więcej równo i dlatego decydujesz się zostać. I teraz chciałabym Ci powiedzieć o takich największych różnicach, jak ja to widzę. Już nie mówię o przekonaniach, o tym, że łączy Ciebie z toksycznym mężem, łączy, łączy Cię to, że macie dzieci, że macie majątek, że czujesz do niego lęk. Oczywiście to wszystko wiemy, ja o tym też mówiłam w innych odcinkach, ale dzisiaj chciałam się skupić na takiej największej różnicy, jaką ja widzę. I chodzi o energię, o chęć do życia i o marzenia. I jakby na tym się skupię dzisiaj. Jeżeli jesteś w toksycznym związku, tej energii masz swojej życiowej, takiej energii, by żyć, masz bardzo mało. Dlaczego? Ponieważ tak działa toksyczny związek, że Ten toksyk tak jakby podłącza do ciebie jakąś ssawkę, odkurzacz i wypompowuje z ciebie twoją energię i zabiera sobie. To tak właśnie można obrazowo przedstawić, tak to działa. Więc ty za każdym razem, kiedy kierujesz uwagę na niego i mówisz w myślach on, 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 on zrobił, on nie zrobił, on skrzywdził, on y, zrobił to, jak on mógł zrobić tamto, jak on może mnie tak traktować i ciągle kierujesz uwagę swoich myśli świadomie, bądź nieświadomie, ale ona, ale ją kierujesz ty, nikt inny, y, do niego, to pozbywasz się swojej energii. Więc za każdym razem mówiąc on, pamiętaj, że wtedy oddajesz mu swoją energię. I za każdym razem, kiedy on ciebie wplątuje w, w tą grę, gdzie ty oddajesz, gdzie on wywołuje w tobie bardzo silne emocje, jakieś gniewu, złości, smutku, żalu, bólu, przekierowujesz swoją energię jemu i po prostu tak jakby on otwiera tymi emocjami, tym, że on otwiera w tobie emocje różne, powoduje, że on otwiera ten odkurzacz, który wysysa twoją, twoją energię i, i ty ją kierujesz do niego. Więc on robi tak, że zaczyna ym, właśnie wkręcać ciebie w emocje, ale ty świadomie bądź nieświadomie wchodzisz w tą grę i oddajesz mu tą, tę, tą energię w postaci właśnie emocji. I tak się dzieje. I jak on ciebie krytykuje i bardzo negatywnie ciebie traktuje, to wszystko powoduje, że ty oddajesz wtedy energię jemu. I ty już masz tak mało energii, że nie masz siły po prostu, żeby żyć. Nie masz siły, żeby funkcjonować. I tak jak rozmawiam z kobietami w toksycznych związkach, to jest tak charakterystyczne, że jeżeli pytam je o to, czego one chcą, po prostu, czego one chcą, czego chcesz, to wiecie, jaka jest, wiesz, jaka jest najczęstsza odpowiedź? Praktycznie zawsze jest ta odpowiedź. Chcę spokoju. I to marzenie kobiety w toksycznym związku jest to, żeby mieć spokój. Żeby mieć spokój, żeby nie było wciągania w te, ten wir mocnych emocji, tej sinusoidy, że czasami jest dobrze, czasami jest źle, że ty ciągle nie możesz się skupić na sobie, tylko ciągle oddajesz tą energię jemu.
Ciągle on wysysa energię od ciebie, a ty ją dajesz i nic ci nie zostaje. I każdego ranka budzisz się i myślisz sobie, ja muszę przetrwać. Ja po prostu muszę przetrwać, bo mam obowiązki, mam dzieci, mam pracę, a nie mam energii i czujesz takie przerażenie, matko, jak ja mam przeżyć kolejny dzień? Jak ja mam kolejny dzień przeżyć, bo wiem, wiem, że muszę, ale jak to zrobić, bo nie mam zasobów do tego, nie mam energii. I to właśnie o to chodzi, że y, twoim marzeniem jest po prostu, żeby przetrwać kolejny i kolejny dzień. I marzeniem jest to, żeby mieć spokój. I jak sobie teraz słuchasz tego i patrzysz na to z perspektywy, to myślisz sobie, ojejku, to jest smutne, to jest wręcz przerażające, że ja żyję po to, żeby wypełnić jakieś zobowiązania, które mam, typu praca, dbanie o dom, dzieci, i biorę udział w jego grach świadomie bądź nieświadomie. Zgadzasz się na to, żeby brać udział w jego grach i oddajesz ciągle tą energię jemu. I tobie nic nie zostaje. Zaciągasz kredyt energetyczny, żeby móc przetrwać kolejny, kolejny dzień. I tak wygląda życie osoby, która jest w toksycznej relacji, gdzie sama nie ma prawie w ogóle energii, bo większość energii po prostu oddaje jemu, ewentualnie jej. Po drugie, marzenia to po prostu, żeby mieć spokój, żeby, żeby mieć y, siebie dla siebie przez chwilę, żeby mieć siłę do życia. To są takie marzenia. I tak, i taka, i tak wygląda ta rzeczywistość w toksycznej relacji. A teraz Ci powiem, jak wygląda rzeczywistość pod względem energii i marzeń, kiedy jesteś wolna, kiedy opuścisz toksyczną relację, kiedy się uzdrowisz, kiedy poczujesz się wolna nie tylko fizycznie, że już nie będziesz mieszkać z toksycznym człowiekiem, ale też kiedy będziesz, że tak powiem, uleczysz te rany, które on rozdrapał w trakcie waszego wspólnego życia, więc poczujesz się już wolna też emocjonalnie. Jak wtedy to wygląda? Jeżeli chodzi o energię, to masz coraz więcej energii, bo odbudowałaś siebie, nie zużywasz energii na to, żeby właśnie kogoś karmić trudnymi emocjami, generować energię tylko po to, żeby oddać komuś. Masz swoją energię, masz i możesz ją wykorzystywać tak, jak ty czujesz w swoim sercu. Po prostu masz energię, masz tą moc życia, tą chuć, tą chęć kreowania. W końcu widzisz się jako kobieta, kobieta, która, kobiety mają potężną moc, one są mocno połączone z Matką Ziemią, mają dobry przepływ, mają połączenie z, z wyższym ja i one mogą kreować. I, I wtedy masz energię, żeby kreować, bo jeżeli nie masz swojej energii i myślisz tylko, żeby przetrwać, twoja moc kreacji jest po prostu zasuszona, jak takie ziarenko, które leży sobie i czeka na dobry moment, żeby móc wykiełkować, ale kiedy nie ma dobrych warunków, to ono leży i czeka. I tak samo jest z twoją kreacją. Po prostu jeżeli nie masz energii do życia, ledwo myślisz, jak tu przetrwać kolejny dzień, no to tej kreacji po prostu nie ma w tobie, ale to nie znaczy, że ty nie masz możliwości, czy to nie, to nie ma, nie to, że nie masz takiej w sobie tej kreacji, masz ją, tylko ona jest uśpiona na, i czeka na czas, kiedy będziesz miała dużo energii, mocy, siły, chęci, wtedy ta kreacja będzie mogła wykiełkować i pięknie kwitnąć w tobie. Więc kiedy już jesteś wolna, ta kreacja w końcu zaczyna kwitnąć i ona się rozkwita i nagle się łączysz ze sobą, czujesz, czego ty chcesz, czego ty pragniesz, nagle łączysz się ze swoim sercem i wiesz, że, że możesz zacząć kreować, możesz robić to, co czujesz, że gra w twoim sercu. I na początku poczuje, poczucie tego, że wiesz, co gra w twoim sercu, to jest pierwsze, bardzo ważne, że po prostu zobaczyć, co tam gra, a drugie, żeby zacząć to realizować i zacząć kreować, żeby to, co czujesz, żeby nagle wchodziło właśnie w tą rzeczywistość trzy D, żeby to stwarzać. Więc nagle masz chęć doświadczania. Nagle rozumiesz, że o przecież nie spróbowałam tego i tego i chciałam zobaczyć i to, i tamto, i pójść tam, i przeżyć to, i spróbować tamtego. Nagle czujesz się głodna życia, bo po prostu masz energię, czujesz siebie i chcesz, chcesz więcej, chcesz po prostu doświadczać. I nagle stwa- widzisz, ile masz marzeń, że chciałabyś i to zrobić, i tamto, i tamto zobaczyć i nagle twoja lista marzeń się powiększa i powiększa, bo po prostu wiesz, jaki wielki masz apetyt na życie i ile jeszcze chcesz spróbować i doświadczyć. Bo masz energię i masz wolność, masz przestrzeń do tego, żeby móc kreować, żeby móc to robić, poznawać.
I to jest największa różnica, bo osoba, która odejdzie z toksycznego związku, stanie się wolna, ma po prostu tą moc i energię, żeby w końcu żyć tak, jak pragn- jak pragnęła żyć, jak nawet może nie uświadamiałaś tego sobie, bo po prostu sobie wcześniej nie pozwalałaś, ale kiedy czujesz już, że jesteś wolna, nagle przed tobą otwiera się tysiące drzwi, nie jedne, naprawdę nie jedne. Jest tyle dróg i nagle widzisz te drogi i chcesz, chcesz korzystać. I to jest właśnie piękne. Ta moc, masz w końcu moc, masz energię, masz kreatywność, masz przestrzeń do tego, żeby się spełniać. A w toksycznym związku, tak jak mówiłam na początku, masz po prostu um, chęć spokoju i przetrwania. I tym to się różni. I to jest potężna różnica. I kiedy jesteś wolna, nagle czujesz, że chciałabyś robić wkład w życie innych ludzi, bo po tym można poznać spełnioną osobę, że po prostu ona już sobie jest pełna i chciałaby tą swoją wewnętrzną radością i pełnią dzielić się z innymi. I po tym właśnie można poznać, że jest spełniona. Ale ona nie oddaje tego, co ma z braku, tylko ona ma pełnię i wtedy tą pełnią chce się dzielić z innymi. Jest to zupełnie co innego niż jak jesteś w miejscu, że ty ciągle dajesz, dajesz, dajesz innym i sobie nic nie zostaje, bo wtedy to znowu yy, pozbywasz się swojej energii, dając innym, a sama mając bardzo malutko. Natomiast jeżeli ty jesteś pełnią i ma, jesteś pełna, jesteś taką szklanką, która jest pełna, to wtedy bardzo chcesz dawać innym i ty nie tracisz wtedy te, tego, ty jeszcze zyskujesz dając innym. To jest wielka też różnica. A jeżeli jesteś w toksycznym związku, ty sama czujesz, wiesz, że ty nie masz dla siebie wystarczająco energii, to ty nawet przez myśl ci nie przejdzie, żeby dzielić się z innymi, dawać wkład w życie innych, bo ty sama nie masz. No jak można podzielić, jak można dać komuś miłość, samemu nie, nie mając tej miłości? No nie ma takiej możliwości. Więc ten odcinek jest po to, żebyś spojrzała z perspektywy na swoje marzenia, na swoją energię i zobacz, odpowiedz sobie w sercu na pytanie, jak jest u ciebie. Jak jest z tą twoją energią, marzeniami i poczuciem wewnętrznego spełnienia. I to ci pomoże odpowiedzieć na pytanie, co dalej. Jeżeli kręcisz się i bo bardzo często rozmawiam z kobietami, które są w punkcie, że już wiedzą, że, jest, że jesteś w toksycznym związku I pragniesz tej wolności, nie chcesz już być zniewolona, ale kręcisz się tam, bo nie wiesz, bo tak dużo jeszcze czujesz y, tych plusów toksycznego związku. I chciałam Ci powiedzieć właśnie, żebyś popatrzyła na swoją energię i marzenia i odpowiedziała sobie sama przed sobą, jak jest u Ciebie. I to na pewno Ci pomoże ym, zobaczyć plusy i minusy bycia w toksycznym związku i łatwiej Ci będzie podjąć decyzję. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam Ciebie na konsultację. Jeżeli czujesz, że to, co mówię, z Tobą rezonuje, gorąco Cię zapraszam na trzydziestominutową rozmowę, gdzie będziemy mogły przegadać, jak to jest u Ciebie i będę mogła Ci pokazać, jak ja mogę Ciebie wesprzeć w Twojej drodze do wolności. Więc gorąco Ciebie zapraszam. Pisz na kontakt małpa monika rakowicz kropka p l. Do usłyszenia już w setnym odcinku. Kolejny będzie setny. Papa, hej!